Muszę się jakoś pokazać przez te dziesięć minut. Chciałem to jak najlepiej wykorzystać. Uderzyłem, mogłem tak samo podać Łukaszowi, Stasiakowi. Nie podałem mu. Pierwsza bramka ja zawaliłem, nie stanąłem przy piłce. Musiałem udowodnić trenerowi, że jednak, no, zasłużyłem na te dziesięć minut, tak?
A to tak tą pierwszą swoją strzelałeś, tak ten krótki róg, tak sobie pomyślałeś, a dziabnę mu tam, bo tam się nie spodziewa, czy po prostu tak ci intuicyjnie wyszło?
Nie, nie myślałem. Kopnąłem, żeby kopnąć. Liczyłem na jego błąd. Udało się.
No druga bramka to już totalnie super bramka, tak? Stadiony świata, tak?
Tak, bramka życia. Bramka życia.
Może jeszcze strzelisz takie?
Mam nadzieję, że jest nagrana, że mama zobaczyła. <laughs>
Powiedz, jak jest tobie w Gryfie teraz, tak? Miałeś, przeszedłeś z Gryfem rundę, okres przygotowawczy, grasz już w drugim meczu. Jakie to są twoje odczucia?
Znaczy wiadomo, że to jest inny poziom, tak? Inaczej, inaczej się gra, jest rywalizacja w składzie. No, no nic, fajnie, podoba mi się. Jest fajnie, jest fajna atmosfera, każdy każdemu pomaga, nikt na nikogo nie krzyczy. Także, także jest, jest pozytywnie.
Ten przeskok z klasy okręgowej do czwartej ligi czuć w poziomie na boisku?
Czuć, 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 tym bardziej, że siedzę na ławce, tak? Nie, nie gram, bo mus-, muszę się pokazać, także czuć, czuć, ale wszystko w swoim czasie.
Ale myślisz sobie, że co, że będziesz więcej grał, że takimi akcjami i takimi bramkami pokażesz trenerowi, że...
No mam nadzieję, że tak, no wiadomo, gram, żeby grać jak najwięcej, prawda? Nie, nie mam w planach wchodzić na dziesięć minut, tylko z meczu na mecz grać coraz więcej, aż później może udowodnić, że nie wiem, czy jestem lepszy, ale że zasługuję na, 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 na pierwszy skład.